Siema, z tej strony Pidzam, a to jest lista buildów polecanych przez nasze community. Wybieraliśmy je wspólnie i tutaj od razu taka notacja. Buildy niezbyt zmieniły się od zeszłej ligi, dosłownie doszedł jeden nowy build z racji tego, że nie było żadnych zmian w mecie, więc dalej buildy, które były bardzo dobrymi albo nawet najlepszymi starterami na zeszłej lidze, również będą bardzo dobrymi albo najlepszymi starterami również na tej lidze. W opisie tego filmu znajdziecie oczywiście wszystkie filmy, wszystkie odnośniki do wszystkich twórców, którzy będą tutaj poruszeni, ale również ludzie, którzy szukają off-mety, znajdą tam coś dla siebie. Potencjalne inne startery będą oznaczone gwiazdkami oraz napisem starter, również w opisie, gdyby ktoś szukał innych starterów. Powiedzmy, że ten film w opisie ma takie małe kompendium różnego rodzaju buildów i być może któremuś z Was przypasuje któryś z nich. Ja tu tylko jeszcze walnę szybką autopromocję, zapraszam na swojego Twitcha oraz do zostawienia subskrypcji tutaj na YouTubie i żeby nie przedłużać, zaczynajmy. Po pierwsze, SRS. SRS jest to skrót od Summon Raging Spirit. Są to takie główki, które kastujemy cały czas, więc jesteśmy summonerem. Dlaczego ten build pokazuję jako pierwszy? Według mnie jest to bardzo, bardzo dobry build na nową mechanikę ligową, jak i również na Sanctum. Będzie naprawdę świetny. Jeżeli ktoś by chciał robić te dwie właśnie mechaniki i skupiać się na nich, to według mnie jest to naprawdę bardzo dobry starter. Na początku będziemy grali tutaj taką bazą buildu, który po prostu będzie bił z Fire'a, a potem najlepszym przejściem po prostu będzie przejście w SRS-y pod Poison. Wtedy zadają one periodyczne obrażenia i stają się dużo, dużo silniejsze, ale na spokojnie możemy od samego początku w teorii grać już SRS-ami, nimi levelować. Całe leveling guidy są oczywiście w opisie, nie tylko anglojęzyczne, bo również tutaj oczywiście koledzy po fachu, Owi oraz Piotr Maciejczak, zrobili dla Was dedykowane filmy właśnie o tym buildzie, więc na pewno polecam obejrzeć sobie ich filmy, w których dokładnie opisują, co dane buildy robią oraz jak działają. Jak wygląda clear oraz bossing w Summon Raging Spiritach? Generalnie jeśli chodzi o mapowanie, to jest to bardzo dobry build do zamkniętych miejsc, bo SRS-y bardzo dobrze po prostu zbierają się w grupie i wspólnie atakują przeciwników, ale gdy mamy jakąś otwartą mapę, to oczywiście ich siła będzie spadać. Jeśli chodzi o bossing, oczywiście jest to bardzo prosty bossing, bo gdy my kastujemy główki, one doladują do przeciwników, biją ich, to cały czas zadają obrażenia, więc mimo tego, że my ciągle nie atakujemy przeciwnika, to nasze summony robią to za nas. Do czego generalnie nadaje się ten build, jeśli byśmy chcieli coś farmić? Tak jak mówiłem na początku, wydają się one super do farmienia mechaniki ligowej oraz do Sanctum. Zapewne powinny być całkiem spoko do farmienia jakichś esencji, bo po prostu nastakujemy tych główek, otworzymy esencję i one po prostu zaleją daną esencję. Powinny być całkiem ok do rytuali, bo również jest to dość mały obszar, na którym po prostu pojawiają się mobki. Raczej od razu będę farmić ekspedycję, chociaż na pewno się da, tylko czasami mobki z blokiem będą po prostu nam przeszkadzały. Jak na przykład farmienie Legionu powinno być dość problematyczne, bo po prostu te mobki są bardzo rozrzucone. Co jest tam potrzebne, żeby ten build działał? W zwykłej wersji, która uderza zupełnie nic, jeżeli byśmy chcieli przechodzić na Poison, będzie nam potrzebny jeden unikalny sword, który nazywa się Severed in Sleep i dają po prostu szansę naszym minionom na spoisonowanie przeciwnika, ale dopóki gramy zwykłą bazą właśnie pod fire, to zupełnie nic nie potrzebujemy. Na co trzeba generalnie uważać? I tutaj zupełnie nic. Nie ma jakichś przeciwwskazań, coś, na co musielibyśmy uważać, więc granie tym buildem jest naprawdę proste. Drugi build, najbardziej polecany przez community i wybrany również na drugim slocie, jest to Cold Dot. Cold Dot jest to typ buildu, który używa wiele skilli, które wspólnie mogą zadawać obrażenia w jednym momencie, takie jak Vortex, Cold Snap. W zależności oczywiście od buildu, czasami to jest jeszcze Wintertide Brand, czasem jest to Crippling Frost, tam naprawdę zależy od twórcy, w którą stronę będzie szedł. Tutaj również macie kilka pobów, również znajdziecie poby od chłopaków. Odnośnie tego buildu dużo bardziej rozpisane, dużo bardziej omówione po prostu w języku polskim, więc nasza zabawa w tym buildzie zaczyna się od 28 poziomu, gdy otrzymujemy właśnie skill Vortex, który ustawiamy sobie na lewym guziku myszy i po prostu podróżując na mapach, trzymając lewy guzik myszy, będziemy cały czas kastowali ten spell, bo nie ma on żadnego cast time'u, to znaczy tylko tyle, że gdy trzymamy guzik, to pojawia się pod nami okrąg, który będzie zadawał właśnie te periodyczne obrażenia. Bardzo prosty gameplay, spowalnia on bardzo przeciwników, przez co walki stają się dużo, dużo prostsze. Zazwyczaj te buildy są również naprawdę stankowane i są w stanie przyjąć naprawdę dużo na twarz, plus dodatkowo to, że są po prostu zwolnieni, spowolnieni i łatwiej unika nam się ich ataków. Jak wygląda clear tym buildem? Jest dość szybki, poruszamy się zazwyczaj shield charge'em, którym dolatujemy od paczki mobów do paczki mobów. W międzyczasie z automatu kastuje nam się jeden ze speli, gdy potrzebujemy, używamy reszty speli na jakieś rare mobki, czyli złote mobki, gdy jest to nam po prostu potrzebne. I tutaj oczywiście mapa im bardziej linearna, tym będzie nam prościej, ale to raczej tak jest z większością buildów. Im bardziej otwarta mapa, tym oczywiście będzie nam się troszeczkę gorzej grało. Jeśli chodzi o bossing, to dopóki nie będziemy bili uber bossów, to powinno być naprawdę proste. Nie będzie to demon prędkości w zabijaniu bossów, ale oczywiście będzie dawał radę na nich, bo tak jak mówiłem wcześniej, te buildy są zazwyczaj bardzo przytankowane oraz to spowolnienie przeciwników naprawdę pomaga nam w walce. Co jest dobrze farmić takim buildem? Generalnie on będzie naprawdę spoko na ekspedycję, jeżeli oczywiście nie będziemy brali sobie cały czas tego, że mobki są niewrażliwe na zimno, to raczej powinno być dość proste, bo obrażenia periodyczne naprawdę dobrze działają na ekspedycję. Z Legionem może być raczej tak sobie. W teorii mam jeszcze Walowskiego Cold Snapa, który tworzy tak jakby RF-a na oko nas coldowego, a to dalej nie jest ta prędkość, która byłaby odpowiednia. Oczywiście możemy z drzewka atlasowego wziąć nowego Keystone'a, który powinien nam pomóc w tym, ale raczej bym odradzał raczej farmienie tutaj Legionu. Będzie on na pewno bardzo dobry na rytual, pewnie jakiś Beyond, powinien być całkiem spoko na esencję. Raczej większość mechanik tym buildem będzie spoko. Dla mechaniki ligowej raczej również będzie spoko. Jeśli chodzi o Sanctum, to może być to średnie, bo raczej te periodyczne buildy nie są najlepsze do robienia Sanctum, ale również to, że przeciwnicy będą spowolnieni, powinno nam dość to ułatwić. Co jest tam potrzebne, żeby Cold działał? Zupełnie nic. Mamy bardzo fajny hełm na dość niski poziom, który zazwyczaj kosztuje od chaosa do 5. Jest to Rimgaze, który da nam piątą linkę w naszym hełmie. Jest naprawdę świetny, jeśli wchodzimy na mapę i również nie jest tak, że go potrzebujemy, on jest po prostu bardzo fajnym dodatkiem. Oprócz niego nie potrzebujemy zupełnie nic, potrzebujemy broń, która powinna Po prostu będzie miała najlepiej poziom naszych gemów, jakiś może amulet z poziomem naszych gemów. Im więcej poziomów gemów, tym po prostu lepiej. Na to trzeba uważać w tym buildzie. Tutaj tak samo jak z SRS-kami, nie ma zupełnie nic, na co powinniśmy uważać. Kolejnym buildem będzie Toxic Rain i będzie on w dwóch wersjach. Po pierwsze w wersji, w której będziemy sami atakować, a po drugie w wersji, w której będą atakowały za nas nasze balisty. Ja bym polecał bardziej potem przejść w wersję z balistami, bo według mnie ma dużo większy potencjał na bicie jakichś bossów, również w clearze według mnie jest dużo, dużo szybszy, jak i również w clearze według mnie dużo przyjemniej się gra po prostu z balistami, bo rozstawiamy balisty i uciekamy. Nie mamy tego momentu, gdzie musimy stanąć i atakować przeciwników. Tutaj stawiamy balisty i możemy biegać po prostu jak kurczaki bez głowy naokoło, a nasze balisty zajmą się wszystkim. Generalnie build bardzo polecany już wiele lig. Tutaj również nic się nie zmieniło. Dalej jest to świetny starter z bardzo dobrym potencjałem. Generalnie możemy to grać na jakimś czempionie, możemy grać to na Pathfinderce, więc mamy na Pathfinderce naprawdę kozacki HP regen dzięki notkom związanymi z potkami, które cały czas będą nas leczyły, mimo tego, że mamy pełne życie, więc gdy dostaniemy tylko jakieś obrażenia, to z automatu się wyleczymy. Naprawdę przyjemny gameplay, naprawdę fajny gameplay. Również te dwie wersje będą dość przytankowane i będą nam często wybaczały bardzo dużo. Plus gameplay z balistami, tak jak mówiłem wcześniej, jest dużo prostszy, bo rozstawiamy balisty i po prostu biegamy, żeby nic nas nie trafiło. Jak wygląda clear w tym buildzie? Clear jest naprawdę spoko, nawet jeśli to są otwarte mapy, to dajemy sobie naprawdę nieźle radę w jednej i w drugiej wersji. Tutaj raczej czasem nawet te zamknięte mapy będą dla nas troszeczkę gorsze, bo po prostu będziemy musieli gdzieś tam się przeciskać między mobkami, na przykład z potką na phasing, żeby przez nie przenikać i atakować naszych przeciwników w międzyczasie. Bossing. Jeśli chodzi o bossing, to również bardzo fajnie będziemy sobie tutaj radzić, szczególnie w tej wersji z balistami. Myślę, że nawet uber bossy nie powinny być jakimś większym problemem, bo tak jak mówiłem wcześniej, po prostu zabiegamy ich, kręcąc naokoło nich kółka. Co jest dobrze tym farmić? Generalnie wszystko oprócz Legionu powinno być ok, bo jak i ekspedycje, jak i wszystkie inne mechaniki. Tutaj raczej Toxic Rain jest taki ogólnie dobry do wszystkich rzeczy. Może mieć problemy z Sanctum, bo jest to jednak periodyk, a na Sanctum lepiej będą wchodziły jakieś buildy, które po prostu będą uderzać, więc może oprócz Sanctum oraz tego Legionu, choć chyba że weźmiemy tą samą notkę, o której mówiłem wcześniej, to tak naprawdę każda mechanika jest dla nas i nie powinniśmy mieć z niczym problemu. Co jest tam potrzebne, żeby ten build działał? Po pierwsze, będzie to łuk za 1 do 5 chaosów, który nazywa się Quill Rain i generalnie z Quill Rainem możemy dojść na spokojnie nawet do map T13, nie będziemy potrzebowali zbytnio zbijać tego po prostu łuku. Widziałem również ludzi, którzy w Quill Rainie zabijali Uber Sirusa na wersji z totemami, więc Quill Rain jest naprawdę bardzo dobrą bronią i jest od najniższych poziomów, więc pierwsze chaosy najlepiej byłoby tam zainwestować, bo będzie to super przyjemne do grania. Drugą wymaganą rzeczą, jeżeli byśmy chcieli zagrać na totemy, będzie hełm Wilmę i on kosztuje w granicach 40-50 chaosów. Oczywiście w zależności, ilu graczy będzie grało tym buildem, ale mniej więcej on kosztuje poniżej Divina. Wiadomo, ceny mogą być różne z tego powodu, że być może więcej ludzi będzie grało tym buildem i cena może po prostu wzrosnąć, ale na spokojnie przed tym, jak przejdziemy w balisty, możemy grać sobie po prostu atakując samodzielnie. Na co należy uważać w tym buildzie? Należy uważać na naszą arię. Musimy mieć dokładnie 39% increase area of effect, aby nasze pody, czyli nasze wybuchy z Toxic Raina nakładały się na siebie. Jeżeli będziemy mieli procent mniej albo procent więcej, to nie będzie to już dobrze działało i będziemy po prostu tracili nasze pełne obrażenia, więc to jest bardzo, bardzo ważne, aby mieć 39% increase area of effectu. Kolejny build jest to EA Ballista, czyli Explosive Arrow Ballista. Kolejny periodyczny build. No niestety periodyczne buildy na startery są najlepsze. Może nie niestety, ale po prostu są najlepsze. Explosive Arrow Ballista, tutaj oczywiście kilka wersji od Palestrona, Champion od Zizerana, ale również od rodzimego Owiego, więc wszystkie linki oczywiście będziecie mieli w opisie. I tutaj bardzo zbliżony build do Toxic Raina pod balisty, tylko że tym razem nie na chaos, a po prostu pod Fire. Wersja na Elementalistce będzie miała najwięcej obrażeń, Champion będzie najbardziej przytankowany, Inquisitor będzie czymś pomiędzy, więc tutaj wybór dla Was, czym tak naprawdę macie ochotę sobie pograć. Ja bym na softcore'a oczywiście najbardziej polecał Elementalistkę, którą wyciągniemy największe obrażenia. Będzie nam po prostu najprościej się biło wszystko. Jeżeli ktoś nie czuje się dobrze mechanicznie, no to Champion przytankowany będzie dużo, dużo dla niego lepszy, ale jakby każdy z tych buildów jest naprawdę do ogrania i to do Was należy ten wybór. Gameplayowo jest to zupełnie to samo co Toxic Rain balisty, czyli rozstawiamy nasze balisty, a potem biegamy naokoło bossów, gdy nasze balisty robią całą robotę. Pamiętajcie tylko o tym, że jest to taki spowolniony zapłon, bo gdy nasze balisty wystrzeliwują, one od razu nie wybuchają, wybuchają dopiero po jakimś czasie, więc nie zawsze możemy tak bezpośrednio wejść w mobki twarzą, bo po prostu nasz Explosive Arrow jeszcze nie eksploduje. Jak wygląda clear? Generalnie clear jest tutaj spoko, te strzały latają wszędzie, wszędzie wybuchają, wszędzie nakładają ignite, więc clearowanie czy to otwartych, czy zamkniętych map będzie naprawdę ok. Jeśli chodzi o bossing, no to wersja elementalistki po prostu będzie gniotła obrażeniami, a czempionowa po prostu wystoi te bossy. Plus dalej nasz gameplay na bossa wygląda w ten sposób, że rozstawiamy balisty oraz ciągle biegamy. Co będzie tym dobrze farmić? Generalnie wszystko. Może znowu ten Legion, który po prostu jest dość problematyczny, no chyba że z tą notką, o której mówię już trzeci raz, będzie po prostu prostszy, ale generalnie jest to dobry build do farmienia dosłownie wszystkiego w grze. Jak i również nowa mechanika ligowa powinna być tutaj zgnieciona za pomocą balist. Być może znowu to Sanctum będzie troszeczkę gorsze, bo dalej jest to build, który opiera się na periodycznych obrażeniach. Co jest nam potrzebne, że ten build działał? Zupełnie nic, więc tak naprawdę na pewno na początku nie będziemy chcieli zagrać od razu Explosive Arrow balistami, tylko będziemy chcieli gdzieś tam w dalszym etapie gry na nie przejść. Oczywiście twórcy tutaj opisują dokładnie, w którym momencie będzie zrobić to najlepiej oraz czym się levelować do tego momentu. Na co trzeba uważać? I tutaj musimy uważać na dwie rzeczy. Po pierwsze, nie możemy mieć na żadnym przedmiocie Żadnych obrażeń od do od Fire'a, czyli nie może być na przykład od 1 do 2 do naszych ataków od Fire damage'u, bo gdy będziemy mieli to rozdane, to notka Elemental Equilibrium po prostu nie będzie działała i będziemy dawać resisty mobkom zamiast im je odejmować. Po drugie, na żadnej części naszego ubioru nie możemy mieć pierce'a, czyli przebijania, bo gdy będziemy mieli pierce'a, to nasze strzały będą przelatywały przez mobki i będą wybuchały dopiero na ścianach. I jest to mega problematyczne, jeżeli byśmy bili bossa, który jest pojedynczy, bez żadnych ścian, to po prostu wszystkie strzały będą przez niego przelatywać i nie będziemy go w ogóle bili. Kolejnym buildem będzie Bone Shatter, czyli jedyny melee build w całym zestawieniu. Bone Shatter, którego tworzy Karn już wiele lig, wiele tysięcy godzin już ma rozegranych w tym Bone Shatterze. Jest to build kompletny, który bardzo dobrze będzie przyjmował wszystko na twarz i będziemy w stanie naprawdę dużo wystać. Build, który poleca naprawdę dużo ludzi, dużo ludzi sobie ceni Bone Shattera jako build, bo jest on naprawdę, naprawdę przyjemny, gdy bijemy mobki, są te takie eksplozje Bone Shatterowe, które po prostu eksplodują całym pakiem oraz ta tankowatość tego buildu naprawdę jest świetna i nasz gameplay wygląda w ten sposób, że przeskakujemy od paczki do paczki mobów za pomocą Leap Slama, uderzając ich po prostu naszą maczugą, tudzież aksem po głowie i po prostu nasz gameplay wygląda w ten sposób, że skaczemy i bijemy. Aktualnie wydaje mi się, że to jest najlepszy melee starter generalnie w grze. Potem oczywiście możemy sobie przejść w jakieś różne inne buildy, ale Bone Shatter naprawdę da nam możliwość prostego zaliczenia map oraz prostych upgrade'ów, które będą cały czas pchały nasz build do przodu. Jak wygląda clear? No clear wygląda, jak mówiłem wcześniej. Przeskakujemy pomiędzy paczkami mobów, uderzamy te moby po prostu naszą pałką i przeskakujemy do kolejnego paka mobów. Jeżeli mamy jakiegoś rare mobka, to po prostu dostawiamy sobie totemy, żeby szybciej go ubić. Jak wygląda bossing w tym buildzie? No niestety nie jest on najszybszy. Najczęściej wygląda to tak, że stajemy przed bossem i po prostu lejemy go po twarzy. I on nam nic nie robi, my mu mało robimy, ale w koniec końców to my przeżyjemy, a on nie. Co jest dobrze tym farmić? Ja bym sobie odpuścił pewną ekspedycję. Legion powinien być w miarę ok i reszta mechanik raczej powinna być spoko. Jeśli chodzi o mechanikę ligową, powinno być też całkiem ok. Jeżeli byśmy mieli robić Sanctum, to raczej bym to odradzał, bo dalej jest to melee build, który musi podejść do czegoś i nieuniknione jest to, że po prostu dostanie jakieś obrażenia i również te zmiany w Sanctum troszeczkę pomagają, bo będzie tam trochę inaczej skalowane to zabieranie nam resursu, albo będziemy mogli inaczej zeskalować, ale generalnie wydaje mi się, że do Sanctum będzie naprawdę średni. Co jest nam potrzebne, żeby ten build działał? Zupełnie nic. Tutaj nie ma żadnych wymaganych uników, jakichś modów, czegokolwiek, po prostu gramy tym buildem. Na co trzeba uważać? Ja bym uważał na Cannot Be Stun na mapach mobów, ale również widziałem, że Karn normalnie robił takie mapy i nie miał jakichś problemów. Tutaj nie ma raczej na co uważać, tutaj nie możemy nic zepsuć i raczej budowanie postaci jest naprawdę proste. I przyszła pora na ostatni build, RF, czyli Religious Fire. Religious Fire od Poxa, od człowieka, który gra tylko i wyłącznie tym buildem. Kilkukrotnie restartuje sobie ligę, żeby znowu zacząć od nowa. Generalnie no chłop jest chory, Jeśli chodzi o RF-a, uwielbia go. Build polecany na pewno dla nowych graczy, bo jest bardzo, bardzo wytrzymały, więc możemy bardzo dużo dostać na twarz, bardzo dużo będzie nam wybaczał. Nasz gameplay wygląda w ten sposób, że latamy po prostu od paczki do paczki za pomocą shield charge'a, podpalamy wszystko, co jest naokoło nas. Jest to taka po prostu aura, która zadaje periodyczne obrażenia od ognia. I Pox jest tutaj najlepszą osobą do polecenia, jeśli mówimy o tym buildzie, no bo ma całą encyklopedię po prostu na swojej stronie. Jak wygląda clear w tym buildzie? No dopóki nie mamy butów, które dają nam exploda, to troszeczkę gorzej. Nie jest to najszybszy build, nie jest to demon prędkości, nie jest to również demon, który ma jakieś niesamowite obrażenia. Potem, gdy mamy ten explode, to rzeczywiście trochę łatwiej będzie nam mapować, bo paczki z rarami po prostu będą eksplodowały, ale do tego momentu ten clear nie jest jakiś powalający, ale również nie jest najgorszy. Jak wygląda bossing? Bossing tym buildem, jeżeli to nie są Ubery, to oczywiście jest całkiem ok. Dalej to wygląda najczęściej tak, że stajemy po prostu przed bossem i to jest taka walka na wykończenie. To kogo pierwszy, koniec końców my na pewno go pierwsi pokonamy, bo po prostu te buildy są bardzo stakowane, mają dużo HP regena i naprawdę dużo będą nam wybaczać. Co jest dobrze tym farmić? Generalnie jak już będziemy mieli buty z Explodem, to będą ekspedycje, Legion będzie średni, no ale dalej zostaje ta nowa notka, która po prostu Legion nie znika. Raczej do reszty mechanik będzie również naprawdę ok. Mechanika ligowa może być tutaj średnia według mnie, no i Sanctum raczej będzie tragiczne. Odradzałbym, jeżeli ktoś chce farmić Sanctum, grać po prostu RF-em. I to byłoby na tyle. Oczywiście inne różnego rodzaju buildy znajdziecie w opisie, tak jak mówię na samym początku. Mam nadzieję, że znaleźliście coś dla siebie, może was na coś nakierowałem, może będziecie szukali w jakichś innych rejonach swoich starterów, może przemyślicie swoje wybory jeszcze raz. Ja oczywiście jeszcze raz zapraszam mojego Twitcha, zaproszę jeszcze raz, żeby zostawić subskrypcję tutaj na YouTubie. Dziękuję, że to oglądaliście. Mówił do was Pidzam. Na razie.